Dziś 15. dzień na szlaku wiedzy przodków. Dziś ostatnia kultura z środkowej Ameryki, czyli Aztekowie, jedna z najpopularniejszych kultur właśnie tego regionu. Znani byli również jako Meksykowie, więc tutaj nazwa Meksyk nie bez powodu do tej pory funkcjonuje. Jeśli chodzi o nich, to stworzyli jedno z największych imperiów prekolumbijskiej Ameryki. Obejmowało ono dużą część dzisiejszego Meksyku. Jeśli chodzi o to, czym się oni charakteryzowali, to tak zwanymi chinampas i były to pływające ogrody. Była to dosyć zaawansowana technika rolnicza i pozwalała im na efektywne uprawy w tamtym klimacie. Mogli dzięki temu zapewnić żywność dla dużej populacji i właśnie dlatego między innymi się tak fajnie rozrośli. Jeśli chodzi o to, co również ich charakteryzowało, to handel i gospodarka, ponieważ ich gospodarka na tym handlu właśnie się opierała i Tenochtitlan, tu również nie mam pewności co do wymawiania, to było ich najważniejsze centrum handlowe, w którym wymieniali towary takie jak kakao, tekstylia czy ceramika. Co więcej, właśnie dzisiaj jest też popularne ceremonialne kakao i właśnie z tych kultur mezoamerykańskich ono pochodzi. Ciekawa jest również legenda właśnie z tego kraju, z mitologii Azteków. Była to legenda o pewnej bogini, która zaszła w ciążę i podczas tej ciąży zbierała pióra, ale wywołało to złość u jej innych dzieci, którzy postanowili ją zabić. I ten nienarodzony syn w jej łonie obudził się, stanął w obronie swojej matki, pokonał swoje rodzeństwo i stał się jednym z najpotężniejszych bogów mitologii Azteków. I po tym wydarzeniu poprowadził Azteków jako lud do Doliny Meksyku i właśnie tam założyli swoje miasto, o którym wcześniej wspomniałam, że było tym centrum handlowym. <laughs> Śmiesznie to brzmi w dzisiejszym kontekście. Ludzie ci wierzyli, że muszą składać ofiary temu bogowi, aby zapewnić mu siłę do walki z ciemnością i aby utrzymać równowagę w świecie. Prosty morał z tego płynie. Odwaga i ochrona bliskich jest tutaj bardzo ważną wartością, szczególnie w kontekście naszej rodziny. Równie ważna jest również równowaga w życiu, ponieważ Aztekowie często podkreślają tą równowagę między siłami dobra i zła. Widzimy się jutro.